W Domu Kultury w Niedobczycach odbył się finał trzynastej edycji konkursu B H P Polskiej Grupy Górniczej Pracuję Bezpiecznie. Jego zwycięzcą został Rafał Zuch z ruchu Jankowice kopalni R O F.
Szanowni Państwo, w przyszłym roku spotykamy się ponownie gdzieś tu w okolicach, zobaczymy gdzie. Dlatego, że pora przywitać laureata miejsca pierwszego. Zwycięzcę tegorocznej edycji konkursu Pracuję Bezpiecznie dwa tysiące szesnaście. Jest nim pracownik kopalni węgla kamiennego R O F Ruch Jankowice, pan Rafał Zuch.
Co pana skłoniło do udziału w konkursie Pracuję Bezpiecznie?
Ciężko powiedzieć na te pytanie. Aczkolwiek od zawsze interesowałem się przepisami. Mój tata kiedyś też brał udział w tym konkursie, zajmował drugie miejsce na szczeblu kopalni. Chciałem też wziąć, sprawdzić swoją wiedzę, bo dwa lata temu skończyłem studia. Chciałem sprawdzić, jak to się klasuje w tych przepisach górniczych odnośnie mojej wiedzy.
To znaczy, że górnictwo jest taką rodzinną tradycją w pana domu.
Zdecydowanie zarówno dziadek, jak i tata i, i całe kuzynostwo, wszyscy pracują w branży górniczej.
W tej samej kopalni co pan?
Nie. Nie.
W jakich kopalniach?
Tata pracuje w tej samej, natomiast kuzynostwo w kopalniach Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Ile lat pracy ma pan za sobą?
W tej chwili w październiku kończyłem drugi rok w pracy w kopalni i teraz leci trzeci.
A dlaczego pan wybrał jako takie powołanie życiowe właśnie górnictwo?
W, na etapie wyboru szkoły średniej wybierałem technikum górnicze, bo one wtedy dawało pewną gwarancję pracy. Poza tym cała rodzina pracuje w tym górnictwie, zawsze to jest, była pewna praca, zawsze dawała dobre zarobki. No i w tym kierunku właśnie próbowałem iść.
Co sprawiło panu największy problem podczas dzisiejszego konkursu?
O, zdecydowanie ilość pytań. Moim zdaniem te sześć pytań to jest trochę za mało na sprawdzenie wiedzy ludzi, którzy się uczyli do tego kilka miesięcy. No.
A co jest bardziej potrzebne, wiedza czy szczęście, żeby zostać laureatem tego konkursu?
Ja myślę, że trzeba mieć po tyle samo szczęścia, co wiedzy, żeby wygrać ten konkurs.
Na co pan przeznaczy wygraną?
Na pewno zabiorę gdzieś żonę. No i jako że buduję sobie dom, to na pewno będzie wkład w mój dom.
Jestem pod bardzo dużym wrażeniem wiedzy tych młodych ludzi, którą przyswoili sobie na przestrzeni pewnie jakiegoś okresu czasu, kiedy musieli studiować przepisy, przygotowywać się, analizować różne dokumenty. Więc naprawdę pełen jestem podziwu za tą wiedzę bardzo szczegółową, a jednocześnie potrafiącą, chłopcy potrafili przekazać wiedzę w sposób łączony. Tak?
Mam na myśli tu testy wyboru, tak? Analityczne umysły. Nic dodać, nic ująć, tylko pogratulować i naprawdę efekt, który osiągnęli, jest dla mnie bardzo pozytywny, zaskakujący, bardzo pozytywnie. I tak jak nie tylko o tych dziesięciu chłopcach można mówić tutaj, młodych ludziach, którzy tą wiedzą błysnęli, to są dziesiątki innych pracowników, którzy w tym konkursie brali udział na poszczególnych etapach i przypuszczam, że niewiele mniejszą wiedzą może dysponowali, natomiast może troszeczkę mniejszym szczęściem.
Czy w Pana ocenie organizacja takich inicjatyw przekłada się na poprawę bezpieczeństwa pracy w kopalniach?
Ale ja myślę, że to jest rzecz oczywista, że to jest rzecz oczywista, że w takiej człowiek czy pracownik, który dysponuje określoną wiedzą, zna przepisy, prawda, potrafi myśleć analitycznie, siłą rzeczy będzie zachowywał się na stanowisku pracy w sposób racjonalny, przemyślany. On będzie potrafił dostrzec pewne zagrożenia, w pewnym sensie już nawet intuicyjnie, tak? A z drugiej strony będzie potrafił wyciągać wnioski czy podejmować decyzje naprawdę odpowiedzialne i za siebie, i za swoich współpracowników.
Pomimo trudnej sytuacji finansowej Polska Grupa Górnicza postanowiła kontynuować tą tradycję kompanii węglowej i organizować ten konkurs. Ten konkurs będzie nadal trwał, nadal będzie organizowany. Doczekamy się czternastej edycji.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. To trudna sytuacja, ale o jakich ewentualnie tutaj mówimy, te nagrody właściwie w pewnym sensie symboliczne, ale na pewno z drugiej strony jakiś mają konkretny wymiar dla, dla, dla tych pracowników. To jest yy, zainwestowane pieniążki naprawdę, które wrócą wielokrotnie do firmy. To jest ważny cel, ważny jest yy, skutek, ważne jest to, co dzieje się na stanowiskach pracy i zdecydowanie tutaj poprawa bezpieczeństwa musi nastąpić, zresztą ona następuje.
Na bezpieczeństwie pracy nie wolno oszczędzać w kopalniach.
No to jest właściwie taki, taka rzecz oczywista, że właściwie nie wymaga jakiegokolwiek komentarza. No oczywiście, że tak i nikt nie ma najmniejszego zamiaru akurat tutaj jakichkolwiek oszczędności czynić, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pracowników zatrudnionych w Polskiej Grupie Górniczej.
A czy konkurs Pracuję Bezpiecznie jest też jakąś taką ścieżką awansu dla młodych ludzi?
Ja myślę, że tak. Jeszcze kiedy pracowałem na kopalni, prawda, to z dumą przyjmowaliśmy na przykład miejsce zajmowane przez pracownika danej kopalni. Myślę, że każdy w tej chwili również do tego tak podchodzi i ja sądzę, zresztą z doświadczenia mówię, że śledzimy, prawda, losy tych pracowników, którzy tutaj w tym finale wystąpili szczególnie, prawda, i otwiera to przed tymi młodymi ludźmi pewną szansę awansu. To już jest wiedza, którą ten pracownik ma w głowie i warto ją wykorzystać, warto tego pracownika dalej Może szkolić, może posłać go właśnie na inne specjalistyczne kursy, wykorzystać go w hierarchii zawodowej w odpowiedni sposób. Zarówno pracowników na stanowiskach robotniczych, jak i pracowników, którzy w tej, tak jak tu słyszeliśmy, było trzy osoby dozoru, więc, więc na pewno tak, na pewno mają większą szansę na zrobienie jakiejś kariery czy osiągnięcia awansu niż pozostali koledzy, którzy no, tutaj się nie znaleźli.